Kochamy, komu dziś życzenia gorące składamy. To jest nasza babunia, której pokażemy, jak dzielić uczucia i słowa umiemy. Babcia, babcia, babcia. To niezwykły przypadek, super także jest dziadek, bo nawet w środku nocy nie odmówi pomocy. Gdy sytuacja jest groźna, liczyć na niego można. Niechaj nastawi ucha i swych wnuków posłucha. Dziadek, dziadek, dziadek. Babcia z dziadkiem dziś świętują, wszystkie dzieci więc pracują. Wytrą kurze z każdych kątków, przypilnują dziś porządku. W kuchni błyszczą już talerze, wnusia babci bluzkę pierze. Wnusia już podaje kapcie, bardzo kocha swoją babcię. Dzisiaj wszystkie smutki precz, święto dziadków ważna rzecz. W kuchni pachnie wesoło rosołem, a my zaraz siądziemy za stołem, będziemy się się śmiać się. W komince jest ciekawsze, kiedy w domu na zawsze się najukochańcom babcia. Babcia to są miłe ręce, książka, herbata, słodka, śmieszne słowa w dawnej piosence, suknia dla lalki i szaletka. Babcia to bajka, której nie znamy, Bab pudełeczka, perfumy, włóczka. Babcia to mama mojej mamy, a ja jestem jej wnuczka. Babcie bywają różne, lecz każda pamięta, że tak samo kochają wnuczęta. Samo je cieszy, to samo raduje, każdy pocałunek, uśmiech i słowo dziękuję.
Siadaj, babciu, siadaj blisko, zaraz ci opowiem wszystko. Prawie całą noc nie spałem, bo prezenty wymyślałem. Na kanapie się kręciłem, aż dla ciebie wymyśliłem. Z lodu broszkę i korale i śniegowe cztery szale. Dziesięć czapek, śnieżną kratkę i lodową czekoladkę. Jak nie będzie ci smakować, to mnie możesz poczęstować.
Święto dziadka, oko Mój dziadek wie prawie wszystko, umie gwizdać jak kos. Ma duże okulary i długi siwy włos. Potrafi z kawałka drewna wystrugać lalkę i psa. Jak piękna książka dla dzieci, dziadek sto bajek zna. Gdy jestem już trochę śpiąca, a w domu cisza i mrok, bierze mnie na kolana i mruczy jak kot. Zasnął Jezus ze swą matką, aniołki czuwają, a do żłobka z daleka królowie zjeżdżają. Słuchajcie dzieci, słuchajcie dzieci kochane, głośno wam wielką nowinę, w szopie Betlejem Bóg się.
Zdrowie, mój kochany dziadku, życzę szczęścia i dostatku. Uśmiechaj się zawsze, bo kocham szczerze. W domu i nie na spacerze. Dla kogo ta laurka w słońcu, w zieleni, w chmurkach? Dla kogo każda wnuczka, dla kogo każdy wnuczek maluje dzisiaj kwiaty, przynosi upominek? Dla kogo jest ten wierszyk i życzę wesołych dzieci? Wiecie? Oczywiście dla wszystkich babć i dziadków na świecie.
Niechaj dziadzio z babunią tak nam długo żyją, póki komar i mucha morza nie wyplują. A ty, mucho, a ty komarze, pijcie wodę powoli, aż się dziadzio z babcią nażyje do woli.
Kochani, dziś okazja rzadka, mamy Dzień Babci oraz Dziadka. Jak wiecie, ich jest razem czworo, co można sprawdzić, gdy się zbiorą. Wciąż mówią o tych latach, gdy jeszcze dzieckiem był mój tata, a nasza mama bez swych lalek do łóżka iść nie chciała wcale, a teraz jak ten czas wciąż leci, cieszą się z dzieci swoich dzieci i myśląc, widząc ich gromadkę, że miło być babcią i dziadkiem. Więc dziś spróbujcie zapamiętać, czy są dla dziadków ich lusterka i pięknej szansy nie przegapcie. Kochajcie dziadków swych i babcie. Kocham mocno babcię, dziadka, tobie każdy moje mili. Niechaj się będzie zagadam i sto lat jest Sycylii.